Witam w nowej serii z gry Minecraft, y, która jeszcze nie ma nazwy, ale tylko kiedy coś wymyślę, to zmienię nazwę tego i innych filmików. Dobrze, w takim razie stwórzmy nowy świat, mod survival. Tutaj wszystko jest dobrze. Już. Y, na wstępie chciałem zaprosić do obejrzenia mojego filmiku poświęconego poszukiwaniu diamentów, efektywnego poszukiwania diamentów. No. I teraz widzimy, że się obudziliśmy. Obudziliśmy. Wygenerowaliśmy świat na bagnach. Tutaj od razu widać dużo owiec. Ups. Dobrze, teraz zobaczmy ustawienia. E, tutaj muzyczka. Mm, poziom. Dobrze, będzie na jasno, żebyście dobrze widzieli. E, nie to, tylko... O. Na początek zbierzemy trochę drewna, zrobimy narzędzia i pójdziemy do jakiejś kopalni. Bo według mnie na początku gry właśnie trzeba się udać do kopalni, tam poszukać jakichś yy, ważne to żelazo i węgla. Później dopiero wyjść i zacząć coś z tym robić. Coś mi tutaj nie pasuje. Hmm. Dziwi mnie, że ja nie słyszę w swoich słuchawkach yy, tutaj odgłosu rąbania drewna. Zaraz to sprawdzę. Ale najpierw jeszcze zbiorę trochę drewna. Dobra, ja sprawdzę, co jest grane i zaraz wracam. Jestem z powrotem, już wszystko ok. Musiałem jeszcze raz włączyć Minecrafta, nie wiem dlaczego yy, nie było słychać nic. Ale już jest ok. Było bardzo, bardzo by mi było kiepsko chodzić po jaskiniach, jakbym nie słyszał potworów.
Chciałbym jeszcze jakoś w miarę szybko znaleźć żelazo i zrobić nożyczki, bo tu widzę w cholerę owiec jest. No i co są za cinki? Dobra, zróbmy trochę tego. Mm, co ja robię? Starczy. Dobra, na razie to zostawię i wykopię jakiś dołek. O, tutaj coś jest. O, i żelazo. Ale najpierw trzeba coś grubszego tutaj. No to pajączek jeden, no. Chodź tu. W tym to będę machał i machał. Dobra, wolałbym się trochę uzbroić, zanim tu wejdę. Dobra, ale jakiś węgiel może chociaż. No jest węgiel. Słyszę potwory, ale ich nie widzę. Tam jest. Dobra. Oj, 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 oj. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Ajajajajajaj. No co jest, kur... <gasps> Co to się stało? Haha. No to szybki jestem. Dobra. Ważne, że wiem, gdzie wszedłem, mniej więcej. Wiem czy nie wiem. Nie, to nie tu, tam dalej chyba. Tak, to jest turboksik. Dobra, i teraz trochę się do tego przygotuję bardziej. Może zdążę, zanim mi tam te rzeczy wyparują. Mm, głupotę zrobiłem trochę. Hmm, fajnie się zaczyna.
Eee. Hmm. Ty gnoju. Ty gnoju, zabiłeś mnie, kutachu. Tam jeszcze koleżka będzie się chciał mścić. Ale ja już będę gotowy na to. Dobra, starczy. Teraz tak. No i teraz pogadamy. A jeszcze jeden. No jest. I są moje rzeczy. A, Enderman, no super. I będzie mi tu buczał. Dobra, zróbmy jakieś pochodnie. Dobra, już mamy co jeść. <laughs> Hmm. Dużo żelaza, dobrze. Hmm. Wszystko mi tu uczy. Tam jest Enderman, widzę. No i chyba wszystko stąd na razie. Wrócę tu, jak się trochę przygotuję. Yy. A skąd przyszedłem? Stąd chyba. Nie. Nie, stąd. O.
Dobra, ja zobaczę, ile się nagrało. Zrobię piecyk i przetopię te rzeczy i zaraz wracam. Witam z powrotem. Zrobiłem sobie małą dziurę i się w niej przespałem, ponieważ mnie noc została. I zaraz zobaczymy, czy już się przepaliło to, to żelazo. Momencik. Dobrze, zbierzemy to. Mam nożyczki już, więc trochę pogolę tutaj tych owiec. W międzyczasie zebrałem drewno i znalazłem parę czerwonych grzybów. Zaraz z nich zrobię mm, zupę grzybową i będę miał co jeść. Tam się coś pali, czy mi się wydaje? Tak. Zombiaki sobie pływają. Chodź tu. Ale tu jest owiec dużo. Później się na pewno przyda do domku. Ponieważ właśnie myślę, żeby zrobić taki domek z, cały z wełny i z półpłytek. Trzcina mi na razie niepotrzebna, bo w tej wersji Minecrafta już łatwiej ją znaleźć. No i zaraz będę musiał coś zjeść. Właściwie już muszę. Jeszcze tylko się przejdę po tamte owce. O, zjem sobie to. Albo nie, nie będę tutaj obrzydzał. Cały czas widzę dalej nowe owce i cały czas mnie korci. Później już nie, może być nie tak łatwo wełnę. Dobra, może przy okazji znajdę jeszcze jakieś czerwone grzybki. Tu jakaś dziura jest. No i zbugowana woda. Z gliną. O i owca. Nie miałbym nic przeciwko, jakbym znalazł kanion. E, owca w drzewie. Hehe, dobre. Uwolnić owce. Ups. Nie uwolnić orkę, tylko uwolnić owce. Ups. No. Co się mówi? Niewdzięczna owca.
Do tej pory jak gram w tą nową wersję, to znalazłem jeden taki kanion, który, którego było widać z zewnątrz. I kilka takich podziemnych. Tam jeszcze widzę, ale tam już nie pójdę, bo za daleko. Potem też już nie pójdę. Już mam dużo, bardzo dużo wełny. Jak na jeden raz. Teraz trzeba wrócić do miejsca z turboxem i yy, z piecykiem. Dobrze, w takim razie myślę, że na tym etapie skończymy dzisiejszy filmik. O, dynia. W następnym albo pójdziemy do jaskini, do środka, albo... O, dziura. Albo zbudujemy jakiś domek. Także trzymajcie się do następnego razu.